Szybki rozwój technologii stworzył dla nas nowe mity bogactwa, a nowa aktualizacja modelu przyniosła nam długoterminową wizję. Otwarcie roku handlu elektronicznego narodziło się, a najbardziej wartościowy projekt biznesowy, do którego warto dołączyć w 2022 roku, Nanisp, w którego inwestorem jest iLab Ventures, tworzy kompleksową grupę internetową zajmującą się budowaniem nowych rodzajów systemów handlowych z wykorzystaniem technologii transakcji. Firma Nanisp, założona w 2018 roku, ma około 400 tysięcy członków, a jej globalna działalność obejmuje ponad 20 krajów w Europie, Azji i Pacyfiku, Ameryce Łacińskiej i na Bliskim Wschodzie, a także nawiązała długoterminową współpracę strategiczną z platformami o międzynarodowej renomie, takimi jak Amazon, Alibaba, Jingdong, Flipkart, Allegro i Mercado Libre. W ramach wdzięczności za wsparcie klientów VIP globalnej platformy Nanisp, za każdym razem, gdy będziesz kupował produkty oferowane przez sprzedawców internetowych na platformie, otrzymasz premię za doświadczenie w wysokości 500 zł oraz prowizję od każdego zakupu. Aby pomóc zwiększyć wirtualną sprzedaż produktów, prowizja od każdego zamówienia stanie się Twoim dochodem. Za każdym razem, gdy zaprosisz swoich znajomych do przyłączenia się do platformy, możesz uzyskać dodatkowy dochód z prowizji i cieszyć się ogromnymi nagrodami wynikającymi z trójstopniowego mechanizmu nagradzania. Platforma będzie notowana na Nasdaq 23 września 2022 roku, kiedy to wartość konta każdego pełnosprawnego członka wyniesie $500. W Polsce zrekrutowano 300 właścicieli sklepów internetowych, którzy spotkali się z dobrym odzewem na rynku i prowadzą działalność w pełnym wymiarze godzin, a platforma Nanisp odzyska ich w celu osiągnięcia samoreprodukcji i samosprzedaży oraz zapewnienia ekspozycji produktów dla firm działających na platformie zakupów internetowych. Nanisp dysponuje podstawową siłą technologiczną umożliwiającą wdrożenie Nanisp w końcu napisze na nowo światowy przemysł e-commerce i wspólnie stworzymy kolejną szansę na bogactwo, aby zapewnić sobie świetlaną przyszłość.